Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest cotygodniowy Motodziennik. Serdecznie zapraszam na program. Dzisiaj, mam nadzieję, będzie bardzo ciekawie, a zaczynamy od przejrzenia ogłoszeń. W serwisach ogłoszeniowych pojawia się coraz więcej ofert pilnych z naprawdę dobrą ceną i dotyczy to zarówno aut względnie nowych, jak i youngtimerów, zwłaszcza te do remontu tracą na wartości. Jednak dziś skupimy się na autach nieco świeższych, kilkuletnich. Zacznijmy od Renault Talisman. Następca Laguny grzeszy urodą, to naprawdę zgrabne, pięknie narysowane auto z dość krótką listą wad, na której wyraźnie i wersalikami zapisujemy przede wszystkim ekran i ergonomię sterowania oraz sam wygląd konsoli środkowej. Piękna to ona nie jest, ale to, co jest ogromną wadą, gdy wybieramy auto fabrycznie nowe za stówę, nadal nią jest, gdy pojazd ma już kilka lat, jest o połowę tańszy, ale już mniej dotkliwą. Stąd dwa egzemplarze w naszym programie. Ten jest z dwa tysiące siedemnastego roku, pod maską jeden pięć diesel, sto dziesięć koni, więc to wersja oszczędna, niekoniecznie zwinna, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy przebiegu i pełna historia serwisowa. Auto jest bezwypadkowe, z polskiego salonu wyceniono je na czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset złotych. Ten egzemplarz ma pod maską diesla jeden sześć, sto trzydzieści koni, jest rok starszy, ale ma trzy razy mniejszy przebieg, nieco ponad pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ma też bogatsze wyposażenie, choćby fotele z funkcją masażu. Cena to pięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset złotych. Dobrą cenę zauważyliśmy przy tym Citroenie C cztery Grand Picasso. Szkoda, że to jeden sześć diesel, a nie dwa zero, ale na szczęście skrzynia jest manualna, a nie zautomatyzowana. siedem foteli, nienaganny stan techniczny i wizualny, osiemdziesiąt sześć tysięcy przebiegu i naprawdę super cena, czterdzieści dwa tysiące dziewięćset złotych z dopiskiem sprzedam pilnie, niestety. Tak samo jak kolejna propozycja Ford Fiesta. To poprzednia generacja, auto jest z dwa tysiące siedemnastego roku, z polskiego salonu i ma diesla jeden pięć pod maską. Przebieg to nieco ponad trzydzieści tysięcy kilometrów. Cena to dwadzieścia pięć tysięcy złotych brutto na pełnym wacie. Taką zaletę ma też kolejna, ostatnia już dziś propozycja od jednego z naszych widzów i patronów jednocześnie. To Ford Mondeo z dwa tysiące jedenastego roku w bardzo fajnej wersji z dwulitrowym silnikiem diesla i automatem, precyzując dwusprzęgłowym powershiftem. Auto jest z dwa tysiące jedenastego roku, to polska dystrybucja i jest to bezwypadkowe auto z pełną dokumentacją i świetnym wyposażeniem. Światła są ksenonowe, przednia szyba podgrzewana, a tapicerka z Alcantary. Cena to trzydzieści cztery tysiące dziewięćset złotych brutto, czyli nieco ponad dwadzieścia osiem tysięcy netto. Przypominam o możliwości podpromowania swojego ogłoszenia, jeśli mają Państwo jakieś auto aktualnie do sprzedania. Jeśli są Państwo naszymi patronami od minimum pół roku, to po prostu zapraszam do kontaktu. Jeśli patronami Państwo nie są, to na naszym Patronite znajdą Państwo specjalny próg, a jeśli będzie to zbyt skomplikowane, zapraszam do kontaktu mailowego. A teraz sprawdzimy, co słychać w świecie motoryzacji. A dzieje się sporo. Krok po kroku pojawiają się informacje o kolejnych mniej lub bardziej zdecydowanych krokach, by przywrócić może niekoniecznie od razu stan ze stycznia lub lutego, ale chociaż coś ruszyć, bo na razie prawie wszystko stoi. Od firm kooperujących przez fabryki, a w niektórych miejscach nawet punkty dealerskie są pozamykane. Tak jest między innymi u naszych zachodnich sąsiadów, gdzie jedną z wytycznych było zamknięcie wszystkich punktów handlowych o powierzchni powyżej ośmiuset metrów kwadratowych.
Co w przypadku miejsc typu supermarket mogło mieć sens, ale przy okazji zamknięto większość przedstawicielstw motoryzacyjnych, mimo że każdego dnia odwiedza je sto razy mniej osób niż Tesco czy Carrefoura. Z apelem do władz przyjętym z akceptacją wystąpiło V D A, niemieckie Stowarzyszenie Motoryzacyjne, czyli organizacja lobbująca na rzecz przemysłu motoryzacyjnego. Ostatnio często podkreślamy tego typu fakty, bo chyba pora przestać się wstydzić słowa lobby w kontekście naszych polskich organizacji czy instytutów działających na rzecz, korzyść i za pieniądze z sektora automotive, a udających niezależne ośrodki badawcze czy grono ekspertów, co jest swego rodzaju patologią i może zaczniemy kropla po kropli drążyć i może coś nam się uda tutaj zmienić. A wracając do motoryzacji w czasach pandemii, mamy dane dotyczące rejestracji nowych aut w Unii Europejskiej za marzec. Rejestracja, a co za tym idzie sprzedaż, spadły o pięćdziesiąt dwa procent, choć nie wszystkim obcięło podobnie. Volkswagen jako grupa w porównaniu z rokiem ubiegłym to czterdziestosześcioprocentowy spadek, Renault sześćdziesiąt cztery procent, a P S A sześćdziesięcioośmioprocentowy spadek. Powyżej czterdziestoprocentowej kreski na minusie, więc nieźle, radziły sobie tylko Volvo i Lexus. F C A to tragedia, ponad siedemdziesiąt sześć procent gorzej niż w roku ubiegłym. A w kwietniu będzie jeszcze gorzej zapewne, ale w maju lepiej niż w kwietniu przynajmniej, bo branża zapowiada powrót do żywych. Analizowana jest organizacja pracy w fabrykach, tak by poszczególne czynności na liniach produkcyjnych odbywały się w większej odległości. W amerykańskim Fordzie testowane jest nawet urządzenie w postaci opaski zakładanej na rękę. Opaska zacznie wibrować, jeśli dwie osoby znajdą się zbyt blisko siebie. W tym wypadku chodzi o dystans sześciu stóp, czyli jakieś dwa metry. Do powszechnego użytku mają trafić kamery termowizyjne wykrywające u pracowników gorączkę oraz codzienne ankiety dotyczące zdrowia, ale dokładnej daty przywrócenia produkcji w amerykańskich zakładach Forda jeszcze nie ma. Może za tydzień będzie, ale na kwiecień raczej nie ma co liczyć. Podobnie w Hondzie, która również zamknęła co mogła i zwalnia na razie kilka tysięcy pełnoetatowych pracowników w zakładach w Stanach i Meksyku. W Europie być może za tydzień, być może za dwa westchniemy, że sytuacja wraca powoli do normy. Na razie producenci przygotowują się do wznowienia produkcji na pół gwizdka, na jedną zmianę z ograniczoną kadrą i oczywiście nowymi zasadami, jeśli chodzi o wspólne przebywanie i higienę. Ruszyła już fabryka silników Audi na Węgrzech. Do pracy wróciło stu pracowników. Dziś, czyli dwudziestego kwietnia, mają też ruszyć fabryki Volvo, zarówno w Szwecji, jak i Belgii. Koncern Renault planuje wznowić działania w portugalskiej i rumuńskiej fabryce, Hyundai w Republice Czeskiej. W Niemczech B M W, Audi i Daimler jeszcze stoją, ale na dniach do rozruchu pewnie zaczną się przygotowywać. Zmieńmy temat, w końcu nie samym wirusem człowiek żyje, a przegląd tego, co w motoryzacji wolno od epidemii, zaczniemy w Stanach. Tesla Cybertruck trafi do produkcji i sprzedaży w roku przyszłym, a właśnie dostaliśmy potwierdzenie faktu, który wydawał się oczywisty. Auto będzie można kupić w dowolnym kolorze, pod warunkiem, że będzie to kolor srebrny. Nadwozie wykonane z nierdzewki to w branży moto nic nowego. DeLorean też taką miał, ale stal szlachetna ma też swoje wady, ciężko ją pomalować, a raczej ciężko ją pomalować tak, by wyglądała równie ładnie jak zwykłe stalowe albo aluminiowe auto. Z tego powodu, jeśli ktoś będzie chciał kupić elektrycznego pick-upa w kolorze innym, będzie go musiał okleić, co w tweecie A jakże przyznał sam założyciel marki. Kolejna ciekawa wiadomość pochodzi z Nissana. Ta szlachetna japońska firma ma w swojej historii przynajmniej kilka interesujących pojazdów sportowych. W ostatnich latach triumfy święcił przede wszystkim G T R, ale mniejsze trzysta siedemdziesiąt, a wcześniej trzysta pięćdziesiąt Z również były doceniane i bardzo udane. Po tym jak Toyota bez kompleksów ustawia obok siebie G T osiemdziesiąt sześć, Suprę i serię G R z modelem Yaris na czele, japońska konkurencja skupiona na suwach chyba musi wziąć się do roboty. Nowy model Nissana, robocza nazwa to czterysta Z, wykorzysta platformę Infiniti Q sześćdziesiąt, więc auto będzie miało napęd na tył albo na cztery koła. Silnik z Infiniti Q sześćdziesiąt, bardzo udane trzy zero biturbo, mocy czterystu koni, oczywiście benzynowe, a do tego stylizację mającą nawiązywać do pięknej przeszłości, czyli modelu dwieście czterdzieści Z, produkowanego w latach siedemdziesiątych i dostępnego pod marką Datsun. Super! Ciekawe, czy auto będzie dostępne ze skrzynią manualną. U nas to ciągle najchętniej wybierany sposób przeniesienia napędu. W Stanach już niekoniecznie. Okazuje się, że na trzysta dwadzieścia siedem modeli oferowanych w Stanach zaledwie czterdzieści jeden z nich, to jakieś dwanaście procent, daje możliwość ręcznej zmiany biegów i są to najczęściej auta kosztujące najmniej, typu Nissan Versa albo Chevrolet Spark. Reszta to oczywiście automaty. Co ciekawe, do tego elitarnego grona ciągle należy Hyundai ze swoją dywizją N. Modele i trzydzieści N oraz w Stanach Veloster z tym samym oznaczeniem to dwa zero turbo dwieście pięćdziesiąt albo dwieście siedemdziesiąt pięć koni. Fajna, mało wyzywająca i przesiąknięta testosteronem stylizacja. Przy Hondzie Type R to nawet skromna i do tego niezłe właściwości jezdne. Oraz jedynie manualna skrzynia, co zmieni się już niedługo. Najpierw w Stanach, w Velosterze, potem pewnie u nas w i trzydzieści z najmocniejszym motorem sparowana zostanie ośmiobiegowa skrzynia dwusprzęgłowa, dzięki której koreański producent dołączy do nielicznego grona oferującego tego typu rozwiązanie, czyli do Porsche i Mercedesa. A na koniec jeszcze jedna wiadomość, zła niestety. O tym, że Focus S T to świetne auto, zarówno w drugiej, trzeciej, jak i czwartej generacji mówiliśmy nieraz. O Fordzie R S poprzedniej generacji również mamy wyłącznie same dobre rzeczy do powiedzenia. Niestety najnowsza generacja już się takiej nie doczeka. Zamiast dwa trzy turbo o mocy trzystu pięćdziesięciu koni z napędem na cztery koła miała być hybryda. Nawet mocniejsza, ale właśnie zrezygnowano z projektu ze względu na trudne do spełnienia normy emisji spalin. Rzadko to mówimy w naszym programie, ale dzisiaj powiemy. Szkoda. Kolejna porcja ciekawych motoryzacyjnych informacji już w przyszłym tygodniu. A teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. Partnerem tego działu jest firma Prodictech, czyli producent mierników lakieru. Fiat Bravo drugiej generacji pojawił się w sprzedaży na początku dwa tysiące siódmego roku i przyciągał wzrok. To zgrabnie zaprojektowane auto miało być szansą na nowe rozdanie po Stilo, które ze specjalnym uznaniem klientów się nie spotkało. Bravo było ładne, ciekawe również w kabinie, przyjemnie jeżdżące, a i na brak silników nie można było narzekać. To, co osłabiło sprzedaż Stilo, tu nie miało miejsca. Silniki benzynowe były co prawda o jednej pojemności jeden cztery, ale w różnych odmianach mocy. Były też diesle jeden sześć, jeden dziewięć i dwa zero.
W sumie fajne auto, a dziś odpowiemy na dwa pytania. Przede wszystkim zobaczymy, jak się zestarzało oraz do czego się nadaje ten konkretny egzemplarz. Import Niemcy, dwa tysiące dziewiąty rok, zaledwie sto tysięcy przebiegu, jeden cztery turbo mocy stu pięćdziesięciu koni pod maską, do tego instalacja gazowa. Wszystko to za dziewiętnaście tysięcy dziewięćset złotych. Za w miarę współczesnego kompakta z gazem, małym przebiegiem i mocnym, udanym silnikiem turbo. Niezła oferta. Zaczynamy w takim razie oględziny krok po kroku, dokumentując wszystkie niedoskonałości. Odstający zderzak, nierówno spasowany błotnik względem maski, drzwi względem błotnika. Lewa strona jest taka sobie, śladów świadczących o naprawie blacharskiej i lakierniczej jest sporo, a to zła wróżba. To niezbyt dobre wrażenie potęguje fakt, że jednak nie jest to produkt wysokiej jakości i po tych dziesięciu jedenastu latach a to się folia odkleja, a to coś rdzewieje, a to listwa odstaje. Albo tutaj widać, jak krawędź drzwi względem uszczelki nie pasują do siebie, a to raczej fabryka tak wypuściła. Pora na pomiary. Bravo jest ocynkowane, wzór z dachu to okolice stu dwudziestu mikronów. Tutaj ważna uwaga, warto z tego wzorca korzystać, bo to, że lakieru jest mało, wcale nie świadczy o tym, że naprawy nie było. Tutaj mamy słupek, jest na nim sto osiem mikronów, na błotniku osiemdziesiąt, na drzwiach nawet sześćdziesiąt. Mogła być ostra polerka, ale skoro mamy tyle śladów świadczących o kolizji, to wniosek jest taki, że te elementy, czyli poszycie błotnika oraz drzwi z lewej strony, przednie i tylne, zostały wymienione na nowe i polakierowane. Słupek C był szpachlowany, najgrubiej przy dachu, im niżej, tym cieniej. Nie było to mocne uszkodzenie, raczej obcierka, ale naprawa nie jest ładna. Druga strona również była malowana. Tutaj jest podszpachlowane miejsce ze startym ocynkiem, ale reszta jest blisko wzorca z dachu. Pod maską liczne ślady rozbierania, ale płyn klarowny, olej czysty. Wnętrze estetyczne. Sprawdzamy daty na pasach. Jest zgodna z datą produkcji. Brak jest śladów rozbierania tapicerki, co daje dużą szansę na to, że w aucie nie strzeliły ani pasy, ani poduszki. Pasy są spleśniałe tak przy okazji, a podczas jazdy próbnej okazuje się, że zerwana jest poduszka, prawdopodobnie pod skrzynią biegów, bo za każdym razem jak dodamy gazu albo odejmiemy, to lewarek się rusza. Podsumowując, kiepska ta Fiacina, a Bravo jako takie nie zestarzało się z gracją.
Link do oficjalnego sklepu firmy ProdIHTech znajdą Państwo w opisie filmu. Linki do samochodów, o których rozmawialiśmy w pierwszej części programu, również się tam znajdują. I to wszystko na dziś. Pięknie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku Motodziennika już za tydzień.